Hejka kochani, witam was w piątym vlogmasie. Już dzisiaj w ogóle wow, po prostu ja nie mogę, jak to szybko leci. I dzisiaj sobie otwieramy piąte okienko. Jest ogólnie ono duże. Ja obstawiam, że będzie tam... Ym... Słuchajcie, kamerę trochę ustawię. Że będzie tam siodło, więc zaraz się przekonamy. E, I tak, piątka jest tutaj. Sprawdzamy. O! Miałam rację. Zobaczcie. Oj, tutaj się coś zaczepiło. Dobra. I tak jak mówiłam, jest to siodło. Właśnie zgadłam, bo właśnie ono jest takie duże, a okienko mi nie pasowało na jakiegoś psa czy coś, to już, już teraz w piątce, więc tak pomyślałam, że może siodło. Zobaczcie, tak wygląda siodło. Ym, siodło raczej mi się nie przyda, chociaż jest to siodło z nowej generacji jakby. E, I jakby ono mi się akurat bardziej podoba od tych starych, nie wiem dlaczego, ale jakby <clears throat> zdecydowanie fajniej jest zrobione. Zobaczcie te w ogóle detale tutaj, e, przeszycia, w ogóle świetnie ono wygląda, serio. Tylko jakby ja nie lubię, że one są z gumy, co nie? Jakby będę zapewne sprzedawać je, ponieważ nie używam akcesoriów do modeli. Ym, więc ono pójdzie najprawdopodobniej na sprzedaż, jak jeszcze będzie ogłowie i właśnie ta dziewczyna, w sensie jeździec, to sprzedam je w zestawie za trzydzieści złotych, więc <clears throat> ogólnie śledźcie mojego Vinted. E, tam ono zapewne będzie, ale naprawdę jestem pod wrażeniem. Samo siodło jest naprawdę bardzo fajnie zrobione, serio, zobaczcie sobie tutaj te detale, naprawdę super, podoba mi się bardzo. Zobaczcie, ogólnie samo siodło tak by leżało na tym, y, koniu. Moim zdaniem ono wygląda naprawdę średnio na nim. Jakby <clears throat> w ogóle nie jest dopasowane, a jest to siodło, przypominam, na niego, ponieważ jest w tym kalendarzu, a to jest jedyny duży koń, więc tak troszkę dziwnie. Ale myślę, że na inne modele będzie spoko pasować, więc no. Tak wygląda. Ja go tutaj nie zapinam, bo jakby sensu nawet nie ma, żeby na przykład, e, ktoś dostał po prostu, e, to siodło, ta osoba, która kupi takie nowiutkie, co nie, bez żadnego użytku po prostu jakby. Em, <clears throat> no. Więc tak, tak wygląda. Do końca vlogmasów jeszcze je zostawiam, żeby wiecie, kompletny był, e, ten, no.
Y, I tak, dzisiaj mamy piątkę, w ogóle muszę zacząć montować music video, a jutro mamy szóstkę i w szóstce obstawiam, że będzie e, jeździec właśnie tak samo jak wczoraj, więc zobaczymy. No i to by było na tyle dzisiaj. Do zobaczenia jutro!